Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Obiecane gołąbki.
Tak.
Malutkie takie gołąbeczki. Patrzcie, jakie ładne.
Jedne wyjeżdżają.
No, jedne wyjeżdżają za chwilę. I oczywiście od rana pada, od wczoraj, od przedwczoraj. Cały czas pada i jest burza.
No, dzisiaj burza była. I pada cały czas.
Jest co chwilę burza.
A to idą do, do lodówki.
No. I Fruzia słyszała chyba burzę. burzę.
Bo coś jej się tak...
No, coś się zerwała. Bo słyszała, bo łupło jak.
Dobra.
Tak, Fruzia?
To idzie do lodówki.
No. A my pomału będziemy się zbierać i jedziemy, jedziemy do mojej mamy.
Tak, zbieramy się i jedziemy.
Patrzcie. I się przejaśniło troszeczkę. Pięć minut temu była burza.
Ale, ale pada.
Ale,
Ale cały czas y, y, troszkę wyjdzie słońce i zaczyna padać. Troszkę wyjdzie słońce i zaczyna padać.
ale my liczymy na to, że jak to tak popadało przez kilka dni, że będą grzybki.
No.
A my lubimy chodzić na grzybki.
Tak, to lubimy robić.
Majcia też z nami lubi chodzić na grzybki.
Tylko Majcia już troszkę nie daje.
Tylko że ona już nie daje rady, tak.
Tak.
Także trzeba będzie stawiać przy tym i chodzić niedaleko. Na te nasze bardzo dalekie miejsca to już z nią będzie ciężko.
Ciężko, ciężko.
Bo ona już w zeszłym roku nam się kładła, nie?
No.
Trudno, trzeba będzie tu z brzegu chodzić. Patrzcie, i wyszło słońce.
Ale widzisz, kobiety z parasolkami, bo pada jeszcze.
No, a dziesięć minut temu była burza. No, muszę poszukać mikrofonów, bo mówicie, że jest cicho. Mam jeden.
Ale, ale zmieniamy kamerkę.
Zmieniamy niedługo.
Także może będzie i lepszy, i lepszy obraz.
Będzie pełne. Będzie pełna profeska. Nie wiem, gdzie jest drugi mikrofon.
Będzie lepszy obraz i będzie e, lepszy dźwięk.
No.
Patrz, coś mu tam wisi.
Coś się majta.
No, widzisz?
Korek na hak chyba. Wiesz, bo on ma hak. No człowiek wyszedł z tych pasów tam z dołu. Tak, chyba na hak.
Także my cały czas się rozwijamy.
No, próbowałem gołąbki, pyszne.
A ja jeszcze nie jadłam.
No. Jeszcze wczoraj tylko się ugotowały, to próbowałem. Eko Żagań tablica stała, nie kosimy łąk.
Tak?
No, tam, w parku. Ale to eko dlatego, że nie kosimy, bo eko, czy dlatego, że nie mają pieniędzy? Widzę duży odzew na wystawione ogłoszenie na samochód.
Tak?
No. Na moją B M K. Już było dwóch klientów dzisiaj, dzisiaj wystawione i dwóch klientów było dzisiaj. Ale to nie o to nam chodzi.
A o co?
No cena.
A, no bo tak, bo chcieliby najlepiej, żeby za darmo oddać.
No. Cena i tak jest bardzo dobra.
Nie no, za darmo nie oddamy.
No. Cena już jest i tak minimalna. No, zaraz będę musiał zadzwonić.
Za samochód, który na pewno nie jest złożony z dwóch, który na pewno nie miał wypadku samo-, samochodowego, tak, ani kolizji, także uważam, że...
Nawet kolizji. No, także muszę się zaanonsować. Becia, co tu się dzieje? Opowiadaj.
Jak to co? Becia ma parcie na szkło.
Patrzcie, panowie z telewizji.
Panowie z telewizji. T V P jeden. Widzicie?
Mhm.
Pol- Telewizja Polska. Normalnie...
Normalnie, Becia.
Ja nie wiem. Gdzie się, gdzie jestem, tam jest telewizja.
Ja chyba... No, coś tu kręcą. Ale co?
Nie wiem, ale puszczali drona.
No, dron lata.
Ich to nie wiem. Ale zaraz długo nie polata, bo już się robi ciemno.
Ciemno się zaczyna robić. No.
No nie widać tutaj nic. Wiesz?
Mhm.
No nic nie widać.
Ale Becia zaszalała. Trzeba było do klubu jechać.
A po co?
Z Majcią.
A teraz to już wiesz. Patrz, jakie tam chmury znów.
No.
Teraz będzie pewnie znów padać.
Piszecie, że lubicie chodzić do Action, tak?
My też, ale kurde, ostatnio tyle ludzi tam było, że...
No, nie szło normalnie nagrać.
Tak.
Może jak będzie nowa kamera, to... Widzicie, jakie tanie? Tutaj jest dużo tańsze paliwo. Ale... Becia zasuwa, ma zbiornik pełen, tu może jeździć teraz. No i strach się bać, bo jest...
Myślałem.
Temperatura spada gwałtownie, burze, ale gradu tfu, tfu na razie nie ma, nie?
No.
Także nie jest tak źle. Patrz, jak ludzie zostawiają samochody na noc, nie? Pod sklepem, gdzie są kamery. Też jakiś pomysł jest, nie?
Mhm.
Ale najpewniej to chyba by było tu zostawić.
A nie wiem, czy tak na C P nie można, wiesz?
Na C P nie, tu z boku.
No nie wiem, czy tak można.
Chociaż nie wiem.
Dobra, może pojedziemy koło Tesco z Majcią.
Koło jakiego Tesco?
Koło byłego Tesco.
Koło Netto.
No.
Idziemy jeszcze z Majuniem, niech sobie pochodzi koło Netto troszkę.
Jak będzie chciała wejść na tą trawę może.
A, jak będzie chciała wejść na trawkę, to zrobi siku na chodniku. No, parę osób pisze, że zrobiło to ciasto twoje, bo ja ci tam komentarze zatwierdziłem.
No
<laughs>
to z tym, z serem i z tym.
Z porzeczką.
Ale uważam, że to drożdżówka jest bardzo dobra, bo ona nie jest sucha. Przez to, że masz ser biały, ona jest wilgotna. Pyszna jest. Ja, ja uważam, że jest to jedno z pysznych ciast drożdżowych.
No. Tutaj też nikogo, nikogo, bo jest niedziela, nie?
Mm.
No, jakieś dwa biegi raz zmienił.
Nie wiem, co on zrobił.
No.
On sobie sam robi, co chce.
Pani tam maszeruje.
Nie wiem, to co...
Defiladowym krokiem.
Może się uczy.
Hmm. I patrz, i świeci słoneczko, jest fajnie. Bardzo nas to cieszy, że piszecie komentarze i że w ogóle niedługo będziecie słyszeć, będzie lepiej.
Tak.
Jak dobrze pójdzie, to może za dwa dni.
No.
No, będzie dużo lepiej słychać.
Bo zamu- tak jak mówisz, pokażemy wam, zamówiliśmy nową kamerkę.
Tak, trzeba się rozwijać. Dzień dobry widzowie na drugi dzień.
Dzień dobry, kochani.
Mieliśmy jechać na działkę, ale nie zdążyliśmy.
Nie, już teraz jest za późno.
Za późno, bo czekaliśmy na pana. Bo wiecie, że ogłoszenie było wystawione wczoraj?
Wczoraj.
Przedwczoraj? Wczoraj?
Wczoraj chyba.
Że sprzedamy B M W w dobrej cenie.
Albo przedwczoraj.
Tam jest cena podana, wszystko.
I co?
I pan przyszedł, tylko zobaczył
Przyszedł pan, obejrzał, pooglądał z kolegą i z żoną.
z kolegą i z żoną.
I co zrobił?
Kupił od razu.
Kupił go od razu. Także my zadowoleni, pan zadowolony.
Znaczy, powiem wam, że mi było szkoda, bardzo.
Nam szkoda było, no, no jak tak patrzyłem. No ale...
Bo, bo ona była tak zadbana. No ale no, no co, no będzie stała następny rok, drugi rok w garażu, trzeci rok. Bo my tylko byśmy <laughs> się chyba na nią patrzyli i kocem przykryli.
No. No, także już Artur nie ma samochodu.
Nie, tylko...
Haha! Będziemy wracać, to wam coś powiem.
Tak, mój, to musicie usłyszeć.
To jest numer.
Tak.
Numer, czekajcie na powrót z Media Expert.
A bo jedziemy...
To, co kupiliśmy w Media Expert, to pokażemy wam w następnym filmie.
Tak.
Bo już dzisiaj jest późno i wam na pewno pokażemy. Ale ten numer, co wam zaraz opowiem, to wam Becia opowie.
Tak. Dobra, a jedziemy do Media Expert, bo przyszła kamerka, którą właśnie będziemy nagrywać. Mam nadzieję, że będzie dużo lepszy obraz, że nie będzie skakać.
Nie będzie latał, no.
Lepsze będą ujęcia bo w nocy, bo ona ma lepsze ujęcia w nocy.
Tam pod halą sportową jest miejsce i tu jest cień.
Dlatego, że e, jagody, jagody,
Chcesz, to sobie kup.
jagody.
Pan z brodą. Mhm.
Zobaczymy. Kurde, taką jakąś jagodziankę może zrobić, co? Tu.
Bułeczki z jagodami.
A wiesz dlaczego tu będzie mi lepiej wyjechać? I wjechać.
No, nie wiem.
Tak.
Kręć jeszcze. Jeszcze do chodnika. O, i dobra, troszkę do przodu. No, idziemy. Zobaczycie, jaki numer.
Tak.
No, jedziemy. Zaraz Becia wyjedzie. Zaraz wam opowie, co Becia zrobiła.
Co ja zrobiłam?
No wiem, wiem.
Ale gorąco jest u nas.
Ktoś coś zgubił.
Nie.
Nie? To komuś coś odla- odpadło?
Jest jakieś puste opakowanie po czymś.
Aha. Jedź może tu w prawo, nie? Jak będą jechać. Jedź kolejowo.
No dobra.
I tak musimy poczekać. Zaraz Becia wam poopowiada. Jakie jajka! Dzisiaj o dziesiątej rano.
Tak. Przychodzi.
Możesz to mówić.
Dzwoni pani listonosz. Ja mówię, kto to do nas dzwoni o tej godzinie? Listonosz. Polecony do pani Beaty. Ja mówię, uuu, nie spodziewam się żadnego poleconego listu. I jak myślicie? Pani mi daje, a że to taka znajoma e, listonoszka. I mówi do mnie, no pani Beata, gdzieś panią capnęli. Ja mówię, gdzie mnie capnęli? Kto mnie capnął? Ona mówi, bo roznosi, no to wie, co nie kobieta. Mówi, fotoradar panią capnął, zdjęcie pani musieli zrobić, bo na, na sto procent to mandat przyszedł. Ja mówię, ale mi pani przynosi nowiny. Mówię, to coś lepszego, trzeba jakieś pieniądze przynieść, a nie mandat. I słuchajcie, ja mówię, ja, no, ja, ja jak mówię, nie, no ja nie mogę dostać mandatu za co? Mówię, to niemożliwe. Ja mówię, po, po ten, ja zazwyczaj tylko jeżdżę po Żaganiu, yy, dalej, dalej nie jechałam. Ja mówię, coś, coś, coś mi tutaj nie gra. A jak myślicie, odpakowujemy kopertę? Tak, oczywiście, mandat. Przyszedł na mnie mandat za przekroczenie prędkości o szesnaście. O szesnaście kilometrów. Bo było pięćdziesiąt, tak? A było sześćdziesiąt sześć.
Sześć.
No, tylko że ja nie wiem, ten kto pisał to, to chyba nie zauważył, że na zdjęciu to jest mężczyzna, a nie kobieta. No to raz się przyznaj.
I trzy punkty dostałaś.
I trzy punkty dostałam.
I było szesnaście. Jakby było piętnaście, by była stuwa. A że było szesnaście, to było dwie stówy.
Tak.
Przyznaję się, to ja. Jak wracaliśmy z nadmorza, jest taka wieś, żebyście wiedzieli, jak będziecie jechać. Lutol Suchy, przed Świebodzinem, tam Ściele, Trzcielem, gdzieś tam.
Radar jest tak ustawiony, że wyjeżdżasz już z wioski, już jest tablica koniec miejscowości, a z drugiej strony stoi radar.
No.
To jest normalnie czyste naciąganie. No ale trudno, no.
Tak.
I cyknęli zdjęcie. I myśmy wracali, ja mówię, kurde, coś chyba cykło, chyba mi gdzieś zdjęcie zrobili, nie?
No.
No i zgadłem.
Ty przekroczyłeś, a mnie ukarali.
A Becia dostała trzy punkty.
Trzy punkty i dwieście złotych.
Pierwsze w życiu.
Nie, miałam już wcześniej.
A punkty też?
Tak. Tylko że ja miałam dwa razy po sto złotych.
Mm.
Bo ja miałam przekroczenie tylko chyba o, o dziesięć czy jedenaście.
Do piętnastu. No, no to do piętnastu.
No. I chyba dwa punkty. I tak, i sto złotych. A teraz, teraz to nie ja, teraz to ja dostałam za ciebie.
No ale to można było napisać, że to ja jechałem, ale to jest więcej pisania, załatwiania.
Ale... Tak, więc podzielimy się tymi punktami. W razie W to kiedyś ty weźmiesz na siebie.
Tak jest.
Tylko nie wiem, jak to będzie, bo ponieważ jeździmy samochodem, gdzie pierwszy jako właściciel figuruje jako ja. Jako Becia. I ktokolwiek zrobi teraz na tym ten, to to będzie na mnie przychodzić.
No ale to wystarczy w, tam w, uzupełnić te wszystkie rubryczki, trzysta sześćdziesiąt rubryczek i...
O, ludzie. Widzicie, widzicie?
No i takie, i takie jaja.
I, i takie dostaliśmy, takie jaja, takie dostaliśmy pozdrowienia jeszcze z nadmorza.
No.
No.
Ja wiem, że niektórzy się cieszą, nie?
<laughs> Tak, i trzeba było do, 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 do nadmorza do, dopłacić jeszcze dwieście złotych.
<laughs> Do tej rybki jeszcze dwieście złotych.
dwieście złotych.
Czyli rybka kosztowała trzysta dwadzieścia sześć złotych. <laughs>
No trudno, no.
No i się trudno.
No, no to...
Tak go postawili na samym wylocie, żeby tylko łapać jak najwięcej. I czytałem, że dzisiaj i dzisiaj, że w tym roku złapał już tysiąc dwieście kierowców prawie.
Ten, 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 ma, ten, ten, no.
Ten radar, no. Tak jest super ustawiony. A z drugiej strony drogi jest za tablicą miejscowość za nią. <laughs>
No to jest... No trudno, no, no co.
No trudno.
Mia, przekroczyłeś, trzeba się pogodzić i, i nic na to nie, nie, nie poradzić i...
Jakbyśmy jechali kangurem, to na pewno by się nie udało. <laughs>
<laughs> Tak, gdybyśmy my jechali beciowozem, słuchajcie, to na pewno byśmy nie dostali mandatu.
Zanim on by się rozpędził. No, a tu jechałem przez wioskę pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, patrzę, jest tablica koniec. No to przyspieszyłem.
No to, za, to tak, no to zaczynałeś się rozpędzać, no.
No i... No. I to na dzisiaj tych ciekawych informacji.
Tak.
No, będziemy się z wami żegnać.
Później wam pokażemy, co kupiliśmy.
No, w następnym filmie zobaczycie, co kupiliśmy. Także trzymajcie się.
Do zobaczenia, pa pa!
Do zobaczenia. Pa, pa. Miłego dnia wam życzę.